Jeżeli pracujesz z danymi pochodzącymi z dowodów rejestracyjnych pojazdów i poszukujesz rozwiązania, które usprawni Twoją pracę przy przenoszeniu tych danych do dowolnego systemu, a jednocześnie pozwoli Tobie na wyeliminowanie błędów, to zapraszam Ciebie na krótką prezentację. Dekoder carQ jest usługą, która umożliwia nie tylko odczytywanie danych zawartych w dowodzie rejestracyjnym pojazdu, a następnie kopiowanie tych danych do dowolnego miejsca, formularza czy Twojego systemu, ale również umożliwia integrację z dowolną stroną internetową, z Twoim systemem bądź też formularzem, który na stronie udostępniasz klientom. Twój indywidualny kod Q R udostępniony w systemie po odczytaniu dowolnym smartfonem czyni z niego skaner bez konieczności instalowania jakiejkolwiek aplikacji. Na dowolnym smartfonie uruchom aparat fotograficzny, a następnie umieść w jego polu Twój indywidualny kod Q R. Po odczytaniu kodu Q R smartfon staje się skanerem kodów z dowodów rejestracyjnych pojazdu. Teraz wystarczy umieścić kod znajdujący się w dowodzie rejestracyjnym w polu skanera, aby odczytać wszystkie dane. A teraz pokażę Tobie praktyczne zastosowanie dekodera carQ, który jest zintegrowany z dowolnym systemem bądź też stroną internetową, na której znajduje się formularz do wypełnienia przez klienta. Po prostej integracji z dowolnym systemem bądź też stroną internetową, na której udostępniasz formularz do wypełnienia danych, system wygeneruje i wyświetli Twój indywidualny kod Q R. Klient po uruchomieniu aparatu fotograficznego zamieni swój telefon w skaner kodu Q R. Teraz wystarczy, że umieścisz kod z dowodu rejestracyjnego w polu ekranu, aby Twój formularz i wszystkie dane znajdujące się w dowodzie zostały przekopiowane bezbłędnie do formularza. Zaprezentowana tu integracja umożliwia przesłanie wszystkich danych z dowodu rejestracyjnego. Jeżeli chcesz usprawnić swoją pracę i uniknąć błędów i pomyłek przy przepisywaniu, zapraszam Ciebie do kontaktu.